Przepraszam pana bardzo. Buty. Rewelacja. Świetne buty, świetny zegarek, dużo złota pan ma. Wszystko dobrze? To lecę dalej, wszystko dobrego, dzięki.
Pani była głosować na sołtysa?
Dlaczego?
Na sołtysa, w poniedziałek, w autobusie.
Dobrze.
Głosowała pani?
Dobrze.
Nie.
Dlaczego?
Wtedy mnie była w domu. Chorobam. Ciężko nogi była, a mnie kurczę specjalnie o tak. No, no, no.
A to, że autokar tutaj podstawiono we wsi.
Ja nie mam czasu, nie mam czasu, zobacz, nie mam czasu. Dobra, do widzenia, do widzenia.
Co pogadali?
He's charging down the runway. Look at that speed for a man that size. Plants it up. Oh, my goodness, he's still rising.
Charging hard down the runway, plants in, massive bend here. He's up, over, oh, the pole snap!
Powering down the runway, pole set, eyes locked on the bar. Let's go! Plants it, huge bend. He's up, inverted, clearing, over the top. He got it! He got it!
Here he goes, driving down the runway.
Jak gąbeczka.
In his hands. Come on! Massive bend, and he's up over the bar!
Comes Jensen
To są jak te Haribo.
Pole goes in, huge plant, oh my, he's still rising, that's...
Coming down the runway now, look at the speed he's carrying for a man of his size.
Tak, nie, spadaj palancie.
Fuck you,
Spadaj palancie.
Możliwe odpowiedzi.
Fuck you, asshole.
Odwal się dupką.
Odpowiedzi. Tak, nie, chrzan się frajerze.
Fuck you, asshole.
Chrzan się frajerze.
Tą wersję miałem na
Możliwe odpowiedzi.
VHS-ie.
Pieprz się dupku. Fuck you, asshole.
Wal się.
Odpowiedzi tak, nie, czy co, odejdź, przyjdź później, wal się palancie.
Fuck you,
Wal się palancie.
Fuck you,
Spieprzaj. Wybierz odpowiedź. Tak, nie, spadaj palancie.
Fuck you,
Spadaj palancie. Możliwe odpowiedzi. Tak, nie. Proszę przyjść później. Pierdol się dupku. Pierdol się dupku. Możliwe odpowiedzi. Tak, nie. Proszę przyjść później. Pierdol się dupku. Pierdol się dupku. Możliwe odpowiedzi. Tak, nie. Odpieprz się dupku. Odpieprz się dupku. Możliwe odpowiedzi. Tak, nie. Odpieprz się dupku. Odpieprz się dupku.
To samo.
Tak, nie, zjeżdżaj, spieprzaj gnojku. Spieprzaj gnojku.
Serio?
Tak, nie, zjeżdżaj, spieprzaj gnojku. Spieprzaj gnojku.
Możliwe odpowiedzi. Tak, nie, odwal się dupku. Odwal się dupku.
Rzut karny dla Realu!
Policjant nie może pana w Ameryce, nikogo nie może zatrzymać prewencyjnie. Musi być jakiś powód, czyli musi pan najpierw złamać prawo, żeby policjant mógł ograniczyć pańską wolność. W przeciwnym razie, jeżeli pana zatrzyma policjant do kontroli, w Polsce do kontroli drogowej pana zatrzymują notorycznie, pan się śpieszy do pracy, jechał pan zgodnie z przepisami, a oni szukają przestępstwa. Nie dał pan żadnego sygnału w Polsce do tego, żeby wszcząć śledztwo. No ale zatrzymują pana, bo statystyka pokazuje, że dzisiaj pijaki będą wracały na kacu do roboty, więc w poniedziałek po długim weekendzie zatrzymujemy rutynowo co trzeci samochód. Absolutnie nie do pomyślenia w Ameryce, bo może ich pan podać do sądu. Zaczyna pan rozmowę z policjantem w Ameryce w takiej sytuacji. Proszę pana, czy przekroczyłem prawo? Czy złamałem przepisy? Jaki jest powód, dla którego mnie pan zatrzymał? Śpieszę się do pracy, chcę wiedzieć, jaki jest powód, dla którego mnie pan zatrzymał.
Byłem dziś lepszy i silniejszy. Cristiano nie miał nic do powiedzenia w klatce. Teraz pora na walkę o pas. Leo, nadchodzę.
Udało oddać się dwa równe skoki, drugi był troszkę spóźniony, ale popracujemy nad tym z trenerem Probierzem. Najważniejsze dziś jest podium.
Dziś kobieta napisała nowy rozdział w dziejach Formuły 1. Udowodniłam, że pasja i determinacja nie znają granic.
Nasz sukces jest efektem ciężkiej pracy całego zespołu i selekcjonera Tajnera.
Odniosłem pewne zwycięstwo, za tydzień następne Grand Prix w Szczyrku, więc liczę na kolejną wygraną.
Sportowcem roku zostaje posiadacz czterech pasów mistrzowskich, pogromca Usyka i Fury'ego w walce 2 na 1. Przed państwem wielki mistrz Marcin Najman.
Dobry wieczór. Przedstawiam Państwu rzeźbę mojego autorstwa, którą nazwałem Narodziny Wenus. Rzeźba powstała z wielu poszukiwań mających miejsce w mojej głowie, które były przeszywane różnymi wzlotami i upadkami, jak to zwykle bywa. Rzeźba jest wykonana z kamienia. Kamień jest granitowy, a elementy konstrukcyjne są wykonane z drutu. Drut, prosty drut metalowy.
Ale z kamer, kurwa.
Wyginany ręcznie. Wszystko jest wyginane ręcznie. Otwory są wywiercone wiertłem diamentowym i nie ma ani jednego elementu klejonego, ani spawanego.
No ale rzeczywiście.
Narodziny Wenus.
No i w związku z tym co? Co w związku z tym?
Wiadomo, Powstała z morza, z piany morskiej, rozbijającej się o skały. Tutaj mamy tego przykład. Mamy zarys fal morskich, mamy skałę i wyłania się bogini piękności, seksapilu i wszystkiego, co piękne. Wenus. Tutaj mamy jej sylwetkę rysującą się, naradzającą się i coraz to z każdym kształtem bardziej piękniejącą. Zapraszam Państwa do licytacji. Pozdrawiam.
A teraz coś pokażę. Tu jest taki kosz, żółty pojemnik, do którego wrzuca się plastikowe butelki. Teraz opowiem, co się z tym dzieje. No więc tak, plastikowe butelki ze śmietników żółtych trafiają do sortowni, gdzie są rozdrabniane na płatki, PET i granulat i wykorzystywane do produkcji nowych opakowań. I teraz jest system kaucyjny. I też moje pytanie, to już z internetu. Plastikowe butelki objęte kaucją trafiają do systemu odzysku, gdzie są rozdrabniane i kierowane do ponownego wykorzystania, do produkcji nowych butelek. Jedno i to samo, nie? Niech mi ktoś mądry powie, gdzie tu jest ekologia w tym momencie. <laughs> Ktoś po prostu, kurwa, wyciągnie kolejne miliardy z tego wałka.
No właśnie.
Pozdrawiam.
Ale to mi wygląda na ustawkę. Grane specjalnie.
Nic nie krzyknęli.
Poproszę.
Coś pozytywnego.
Tutaj do mnie. Dobrze, panowie, z tego miejsca bardzo proszę.
Tam to wygląda jak
A, piąteczka.
<laughs> Jak stoi, kurwa.
Co jest? Proszę Państwa, to nie żart! Zawodnicy się biją! On naprawdę, to jest oktagon! To nie jest piłka nożna!
Jak Ken i Barbie, o.
Nie odpuszcza! To wygląda jak finał KSW, a nie mecz. Mamy to, proszę Państwa! Polska mistrzem świata! Kapitan unosi puchar! Historyczny moment!
Ruszył, dobrze, bardzo dobrze, leci, leci daleko, daleko, daleko! Zaraz, zaraz, co on robi? O mój Boże!
To chyba sport na żywo.
On leci dalej!
No to też jest AI. Dobrze, że gdyby to Sora nie pisała, no to już by było trudniej trochę. Prawie się nabrałem. No nieźle.
10 lat temu szedłem do sklepu, kupowałem kolkę zero za 2 złote, wypijałem, wyrzucałem do śmietnika, zapominałem o temacie. Dzisiaj idę do sklepu, kupuję kolkę zero za 5 złotych, bo płacę podatek od cukru w napoju bez cukru, płacę opłatę recyklingową i inne podatki, jeszcze bardziej bzdurne. A na koniec w systemie kaucyjnym muszę <laughs> iść wrzucić puszkę, żeby odzyskać za nią 50 groszy. No przecież to jest jakaś parodia. Kto wybiera tych polityków i dlaczego oni jeszcze nie zostali wywiezieni na taczkach? To jest dramat.
Wał po prostu. Tak jak było z tym.
Tato, to już chyba wystarczy tych grzybów.
Synu, grzybów nie zbiera się po to, żeby je mieć, tylko po to, żeby inni nie mieli.
Ej, kolego, kolego, idź już do domu, bo przysypiasz, co?
Coś w tym jest.
Idź już do domu.
Modlitwa.
Spierdalaj. Nie, ty spierdalaj.
Ulica Polaka.
Nie, ty spierdalaj. To powiedz Szczebrzeszyn. Nie, no ja spierdalam.